CDT Medicus od 1992 roku jest liderem opieki medycznej na Dolnym Śląsku. Nasza grupa składająca się z czterech spółek CDT Medicus, Jaworskie Centrum Medyczne, Medicus Uroda i Medicus Nieruchomości tworzą kompleksową sieć opieki zdrowotnej, dostępną dla pacjentów zarówno w ramach kontraktów z Narodowym Funduszem Zdrowia, jak i komercyjnie. Dysponujemy dwoma zaawansowanymi szpitalami, szpitalem specjalistycznym CDT Medicus, wyposażonym w trzy nowoczesne sale operacyjne. To właśnie tutaj przeprowadzamy zabiegi laparoskopowe, chirurgii małoinwazyjnej, urologii, laryngologii, ortopedii oraz chirurgii bariatrycznej. Szpital Powiatowy Jaworskie Centrum Medyczne specjalizuje się głównie w zabiegach planowych i ostrodyżurowych. Nasze nowo otwarte Centrum Urologiczne zapewnia pełną opiekę pacjentom od momentu przyjęcia do szpitala, przez diagnostykę, aż po wypis i opiekę poszpitalną. Dzięki nowoczesnym laboratorium, pracowni endoskopowej oraz działowi diagnostyki obrazowej możemy zaoferować kompleksową diagnostykę, w tym rezonans magnetyczny, tomografię komputerową oraz badania specjalistyczne. Zespół CDT Medicus to ponad 1100 osób. Zatrudniamy 286 lekarzy, 150 pielęgniarek oraz wykwalifikowany personel, który rocznie wykonuje ponad 1 200 000 procedur medycznych. Nasza infolinia obsługuje przeszło 1 milion połączeń rocznie, co potwierdza zaufanie, jakim obdarzają nas pacjenci. Oferujemy zaawansowane usługi fizjoterapeutyczne w naszych placówkach w Legnicy, w Chocianowie i Lubinie. Nasz 30-osobowy zespół fizjoterapeutów dba o rehabilitację zarówno zawodowych sportowców, jak i amatorów. Dzięki współpracy z klubami sportowymi, takimi jak Zagłębie Lubin, nasze usługi są dostosowane do potrzeb każdego pacjenta, niezależnie od poziomu zaawansowania. Medicus Uroda, najmłodsza spółka w naszej grupie, specjalizuje się w kosmetologii, medycynie estetycznej oraz chirurgii estetycznej. Nasze trzy nowoczesne kliniki, dwie w Lubinie i jedna w Zielonej Górze, rocznie finalizują ponad 18 tysięcy wizyt. Oferujemy najnowocześniejsze zabiegi, takie jak laseroterapia, blefaroplastyka powiek, zabiegi fotoodmładzające, a także modelowanie sylwetki. W CDT Medicus nieustannie inwestujemy w rozwój, zarówno technologii, jak i personelu. Nowoczesne rozwiązania IT, rozwój diagnostyki endoskopowej, wdrożenie systemu firewall oraz spójny wizerunek to tylko niektóre z działań, które podejmujemy, aby zapewnić najwyższą jakość opieki, komfort i bezpieczeństwo naszych pacjentów.
Nasze call center jest zawsze gotowe, aby odpowiedzieć na potrzeby pacjentów. Dzięki programom lojalnościowym Medistore i MediClub oferujemy nowe produkty, które zwiększają komfort i dostępność naszych usług. Transport medyczny CDT Medicus działa zarówno lokalnie, jak i na rynkach krajowych i zagranicznych. Zabezpieczamy imprezy masowe, koncerty oraz wydarzenia sportowe. A nasze usługi szkoleniowe z zakresu pierwszej pomocy medycznej cieszą się dużym uznaniem. Nasze laboratoria analityczne i zakład patomorfologii wykonują rocznie ponad 260 tysięcy procedur, dbając o najwyższą jakość i dokładność diagnostyki. Dla nas najważniejszy jest pacjent. CDT Medicus to więcej niż tylko usługi medyczne. To troska, zaufanie i najwyższa jakość. Od 1992 roku tworzymy miejsce, gdzie Twoje zdrowie jest w najlepszych rękach.